Cześć, witam wszystkich. Na tym filmiku opowiemy sobie o taktyce cztery trzy trzy w wariancie czwartym. E, tak pokrótce na wstępie opowiem, dlaczego i dla kogo jest ta taktyka, dlaczego warto nią grać, e, jakie są jej plusy i minusy. E, zacznijmy może sobie od plusów. Tutaj tych plusów moim zdaniem jest troszeczkę więcej niż minusów. Plusem jest to, że w tej taktyce mamy e, możliwość grania i skrzydłami, i jednocześnie środkiem. Tak więc ta taktyka jest taka bardzo uniwersalna, jeżeli chodzi o, o nasz styl gry. Także i tą taktyką można grać kombinacyjnie, jak również na wrzutki, e, w zależności od tego oczywiście, czy mamy do tego odpowiednich wykonawców i w polu karnym oczywiście odpowiednich zawodników do przyjmowania tych główek, ale to już jest kwestia doboru po prostu zawodników. Tą taktykę przetestowałem sobie w całym fut Champions, rozegrałem całe fut Champions i tak naprawdę nie było z tą taktyką żadnych problemów. Wbiłem praktycznie tą samą rangę co zazwyczaj, czyli wbijam po prostu te jedenaście zwycięstw na luzie. Ale co, co różni właśnie tą ligę weekendową od poprzednich, to to, że w tą taktyką strzelałem bardzo dużo bramek, znaczy większ-, więcej bramek niż na przykład taktyką cztery dwa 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 bądź cztery dwa trzy jeden bądź cztery trzy dwa jeden. Grając tą taktyką czułem, że cały czas mam komu podać, czyli z przodu zazwyczaj miałem taką czwórkę żelazną zawodników, któ-, którymi mogłem zawsze rozegrać piłkę i kombinacyjnie z drugim zawodnikiem, bądź nawet z trzecim, bo zazwyczaj zawsze ktoś był do podania, czy to na skrzydle, czy w środku. I w zależności też od tego, jakich macie pomocników. Jeżeli macie któregoś z pomocników takiego bardziej ofensywnego, no to on też często i tak się podłącza do, do ataku, gdyż w tej formacji mamy dwóch typowych środkowych pomocników i oni są dosyć wysoko ustawieni na polu gry, także zaraz zobaczycie również wytyczne, jakie mam ustawione do tej taktyki i dlaczego ci środkowi pomocnicy również bardzo często angażują się w akcjach ofensywnych, nawet jeżeli nie mają e, takich wytycznych, żeby się dołączali do ataku, to oni i tak swoje w ataku będą robić, a przynajmniej będą się pokazywać do rozegrania, żeby móc tą piłkę rozegrać między typowymi, czy to skrzydłowymi, czy napastnikami. Tak więc, jeżeli chodzi o taktykę, tutaj mamy styl w obronie zrównoważony. Jeżeli chodzi o szerokość, ustawiamy na pięćdziesiąt, głębokość siedemdziesiąt, czyli dosyć wysoko. Jeżeli na przykład macie dość wolnych zawodników na środku obrony, czyli e, tych typowych S O, macie powiedzmy nie więcej niż osiemdziesiąt tempa, no tutaj zalecałbym jednak tą głębokość zmniejszyć do pięćdziesięciu pięciu bądź nawet pięćdziesięciu, gdyż jest to bardzo ważne e, w przypadku, gdy stracimy piłkę gdzieś na polu karnym przeciwnika bądź w jego obrzeżach. Jeżeli mamy naprawdę wolnych zawodników w środku e, obrony, no to możemy nie nadążyć za kontrą, dlatego tutaj ja akurat e, lubię grać bardzo ofensywnie i bardzo wysoko, jeżeli chodzi o, o tą głębokość właśnie mojego zespołu, ale jeżeli macie naprawdę wolnych zawodników środkowych bądź bocznych obrońców, tutaj zalecałbym troszeczkę zmniejszyć.
Jeżeli chodzi o konstruowanie akcji, robimy długie piłki, czyli zawodnicy będą po prostu się pokazywać do zagrywania piłki za plecy obrońców, stwarzanie szans, wybieganie do przodu, szerokość pięćdziesiąt pięć, zagęszczanie szesnastki sześć kresek, rzuty rożne i wolne po dwa, e, aczkolwiek tutaj jeżeli na przykład macie jakieś swoje, swoje sposoby na zdobywanie bramek z rzutów wolnych czy rożnych, to oczywiście możecie tutaj sobie dowolnie zmienić. Ja po prostu ustawiam maksymalnie dwie kreski właśnie, żeby nie być skontrowanym przy stracie ewentualnej piłki. I przechodzimy sobie do wytycznych dla zawodników. Jeżeli chodzi o lewego i prawego skrzydłowego, tutaj mamy te same wytyczne, czyli wbiegaj za plecy obrońców i w pole karne przy centrach. Także tutaj te dwie rzeczy sobie zaznaczamy, resztę zostawiamy bez zmian. Środkowy napastnik, w moim przypadku jest Mbappe, zostawaj z przodu i wbiegaj za plecy obrońców. Czyli tak naprawdę wszystkich tych trzech zawodników tutaj z przodu mamy e, tą jedną wytyczną, która ich łączy, czyli wbiegaj za plecy obrońców. Nasz S P O, czyli w moim przypadku to jest Zinedine Zidane, e, wracaj do obrony, e, w pole karne przy centrach i resztę zostawiamy bez zmian. Jeżeli chodzi o środkowych pomocników, u mnie to jest Vieira i Zanetti. Jeżeli chodzi o jednego z nich, ustawiam na zostawaj z tyłu i krycie środka. Drugiego z nich również te same wytyczne, czyli krycie środka i zostawaj z tyłu. A dlaczego tak robię? Ponieważ ja i tak zauważyłem, że podczas grania nawet Patrick Vieira, który jest takim bardziej defensywnym pomocnikiem, mimo tego, że ma średnie pracowitości w ataku i wysoką pracowitość w obronie, i tak bardzo często leci do przodu i angażuje się w akcje ofensywne. Tak więc w tym przypadku ta wytyczna zostawaj z tyłu jest głównie po to, żeby on troszeczkę rzadziej się angażował do tych akcji ofensywnych, ponieważ nie od tego w moim zespole jest. Aczkolwiek i tak to robi, dlatego bez tego zostawaj z tyłu myślę, że robiłby to jeszcze częściej, dlatego ta wytyczna zostaje. To samo u Zanettiego, aczkolwiek on ma wysoką, wysoką pracowitość, jeżeli chodzi o atak i obronę, dlatego tutaj zostawaj z tyłu również jest zaznaczone, aczkolwiek i tak swoje w ataku zazwyczaj robi. Z tym, że on akurat ma troszeczkę mniej umiejętności strzeleckich niż Vieira, dlatego wolę, jak już Vieira się <laughs> angażuje do ataku, a Zanettiego staram się zawsze gdzieś tam tą piłkę, jak już ją mam, szybko oddaję do kogoś innego, gdyż jego strzały są tak fatalne, że, że, że praktycznie no, nawet jak idę sam na sam z bramkarzem, to <laughs> staram się szukać jakiejś opcji jednak podania do kogoś, kto lepiej wykańcza akcję.
Jeżeli chodzi o bocznych obrońców, mam tutaj i Zambrottę, i Atala ustawionych na zostawaj z tyłu i obieganie. I jeżeli chodzi o środkowych obrońców, tutaj tak jak zazwyczaj w większości taktyk zostawiamy ich w spokoju, czyli nie zmieniamy nic, zostawiamy tutaj na domyślnych. No i bramkarza, ja zazwyczaj, jak w każdej taktyce, staram się ustawiać te obydwie te opcje na wychodzące, czyli wychodzi do wrzutek i wybiegający. Zawsze to zaznaczam, bo nasi bramkarze w tej Fifie zwłaszcza, przynajmniej w tej fazie Fify, bo na początku jeszcze coś bronili, a teraz praktycznie stoją często wmurowani na linii bramkowej i nic nie bronią, nawet strzałów, które lecą bezpośrednio w nich. Także staram się to zaznaczać, żeby oni po prostu zaczęli się ruszać częściej, gdzieś tam wychodzili z tej, z tej bramki przy wrzutkach, zwłaszcza z wrzutów rożnych, które są bardzo, bardzo O P teraz w tej Fifie i ciężko, ciężko czasami tym bramkarzom zareagować na, na takie strzały, gdzieś tam z przewrotki nawet z rzutu rożnego. Dlatego staram się wychodzić tymi bramkarzami nawet manualnie podczas rzutów rożnych czy tam wolnych, a podczas gry też chcę, żeby oni sami też reagowali i wychodzili po prostu z tej bramki, a nie stali jak kołki. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o wytyczne. Również do tej taktyki za, zamieszczę kilka takich klipów z tych meczy, które rozegrałem właśnie w fut Champions, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak te akcje wyglądały. I tak, tak, tak jak wspomniałem na początku, różnorodność tutaj rozegrania tych, tych ataków jest bardzo duża. Można grać i skrzydłami, jeżeli tak lubicie, czyli szybko gdzieś tam do szybkich skrzydłowych podawać te piłki i zagrywać do środka, do centrum, gdzie mamy właśnie tutaj i Mbappe, i Zidana, i ci dwaj pomocnicy również często podchodzą wyżej, także tutaj zawsze jest komu podać z tego skrzydła. Jeżeli macie też ofensywnych obrońców bocznych, to oni też, mimo tego, że będą, że mają wytyczne zostawaj z tyłu, i tak będą się angażować do ataku bardzo, bardzo często. Dlatego fajnie, jeżeli będą w miarę zwinni, zwrotni i potrafili też podać, kopnąć na bramkę, tak jak Zambrotta i Atal, którzy no, są praktycznie stworzeni do tego, żeby grać właśnie takiego bardzo ofensywnego obrońcę bocznego. Także oni też dużo, dużo mi pomagają w, tej, w tym ataku. I dlatego, tak jak wspomniałem na samym początku, to jest dosyć ofensywna taktyka. Jak sami widzicie, nie ma tutaj żadnego zawodnika takiego typowego S P D, E, aczkolwiek jeżeli tracicie piłkę, ja często też przełączam się manualnie na któregoś z tych zawodników, który jest po prostu gdzieś tam bliżej piłki i cofam się nim manualnie, tak? Nie czekam, nie przełączam się na obrońców, czy tam nie wychodzę obrońcami, tylko przełączam się na któregoś z tych e, środkowych pomocników i biegnę po prostu e, manualnie, e, sterując nim e, w stronę bramki, żeby jak najbardziej zagęścić ten e, przedpole po prostu, przedpole, e, przed po, moim polem karnym, e, a w tym czasie obrońcy już dobrze się ustawiają.
E, także napastnicy, którzy lecą na naszą bramkę, no nie, no zazwyczaj i tak muszą troszeczkę zwolnić, żeby tutaj wymanewrować jakoś naszą obronę, a w tym czasie którymś z tych pomocników na pewno się zdążymy e, cofnąć. Także jeżeli wolicie też na przykład grać środkiem pola, to jak najbardziej również jest tutaj duże pole do popisu. E, możecie rozgrywać piłkę tutaj trójkątami z Zidanem, e, jeżeli chodzi o tych pomocników właśnie trzech. E, możecie rozgrywać do skrzydła i od skrzydła znowu zagrać do któregoś z tych zawodników, czy to z jednego skrzydła, czy z drugiego. Także opcji naprawdę jest multum. I taktyka jest tak naprawdę dosyć, dosyć ofensywna. Jeżeli po prostu lubicie strzelać bramki, gracie, wolicie mecz, żeby skończył się mecz wynikiem cztery do trzech niż jeden do zera, no to jest właśnie taktyka dla was. Dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym filmiku. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Na razie.